Gold, but you will remember me. Remember me for centuries.
Dzień dobry i serdecznie Was witam na nowy odcinek Formuły 1 2014. Dzisiaj jesteśmy w Austrii na Spielberg, w Spielberg na Red Bull Ring i startujemy na pierwsze okrążenie w Q1. Teraz no dałem sobie trochę czasu, chciałem najpierw, żeby tamci wyjechali. No w Q1 i w Q2 nie jadę więcej rund jak jedną, dwie, bo tam i tak zawsze się bez problemu zakwalifikować. Dlatego czas może nie jest najlepszy. No ale też trochę przyspieszyłem, żeby nie było takie nudne. No i szósta pozycja, bez problemu. Później jesteśmy w Q2. No, próbowałem trochę z oponami i się dowiedziałem, że jak ten komplet, no chyba ten komplet dostajesz, w którym w qualifying najwięcej okrążeń przejechałeś. Dlatego zobaczycie, że w Q1 jechałem na miękkiej mieszance, a w wyścigu nagle tą mieszankę musiałem wziąć. Także ta mieszanka już była na dwie okrążenia użyta, bo ja ją użyłem w Q3 i w Q2, żeby nie marnować jeszcze jednej twardej mieszanki. No i także miałem trochę problem później w wyścigu, bo mi się opony kończyły, no i musiałem zrobić undercut, ale to wszystko zobaczycie później. No i czas będzie ok, no. Trasa jest fajna, ten tor. No często już teraz w ostatnich odcinkach też na nim jeździłem. Też jechałem 100% na tym odcinku, musicie zobaczyć na moim kanale na ostatni filmik tam. No i jesteśmy w Q1, w Q3, sorry. W Q1? W Q3, w Q3. <laughs> Raikkonen trochę od tyłu cisnął, ale na szczęście nas sobie wyprzedził, bo tak by nam może rundę spieprzył. No i widzicie fioletowy czas. No jesteśmy pierwsze auto, nie, przed nami jadą para, ale no zobaczycie, że bez problemu pierwsze miejsce zajmiemy. A już pomału, no zarąbiście mi się jeździ na tym torze, dlatego podoba mi się tu też jeździć.
No i będzie nawet na time trial, gdzie tylko same czasy jeździsz, mi się udało 10.09 zrobić. No i jesteśmy teraz na pierwszym miejscu, Hamilton na drugim i Jenson Button na 11 pozycji. Bo już widzieliście w tamtych odcinkach, że bolid już nie ma MP4, tylko dałem skina. No i teraz startujemy. Rosberg ma bardzo dobry start, widzicie, bez problemu nas wyprzedza, ale my późno hamujemy, także go wyprzedzamy. Tu trochę za późno dałem na replay, nie widać, jaki start już miał Rosberg. Także szkoda. Muszę następnym razem na to uważać. No i druga runda. Tu mały błąd zrobiliśmy. Także Rosberg bez problemu. Tu chyba nawet trochę nie fair było, bo dwa razy linię zmieniliśmy. Ale nie, bo to był inny bolid, na który zmieniliśmy linię. Tu Rosbergowi... No nie, w sumie. Tak środkowo. No ale widzicie, trzy auta, dwa Mercedesy ze mną walczą. Później runda czwarta. Rosberg znowu atakuje, ale się zdecydował z powrotem. Teraz rundę później, dwa zakręty później też. No, Hamilton i Rosberg bardzo cisły. Później runda dziewiąta. Tak jak mówiłem, że w qualifying musiałem twardą mieszankę wziąć. Poczekajcie, o widzicie, nagle Mercedes zniknął z planszy. No ale z powrotem do kół. No koła się strasznie szybko zmarnowały, bo też dwie rundy więcej jak każdy inny miały. No i teraz wyjeżdżamy z boksu, widzicie Hamilton, no z lewej strony. Tu o, no nie widać, o teraz go zobaczycie. Także nas wyprzedził. Także na farta, ale dałem na szybką mieszankę, także... No i mamy zimne koła, to trochę był minus dla nas, ale bez problemu go wyprzedzamy. No i później tak było spokojnie, nic się już nie działo, uciekłem im, widzicie, 4 sekundy prawie przewagi miałem. No i także wyścig był, no trochę więcej walki było, myślę, że wam się podobało. Dlatego dajcie waszą opinię i piszcie komentarze. No i trzymajcie się do następnego odcinku.